Trasa rowerowa pomiędzy Dębkami a Białogórą jest częścią szlaku Eurovelo dziesięć, znanym również jako Velo Baltica, który przebiega wokół Morza Bałtyckiego. Polski odcinek tego szlaku ma długość około pięćset osiemdziesiąt osiem kilometrów, a całość szlaku to około dziewięć tysięcy sto pięćdziesiąt kilometrów. Oprócz Polski na trasie jest między innymi Szwecja, Finlandia, Dania, Niemcy, Estonia. W Polsce trasa ta wiedzie między innymi przez takie miejscowości jak Świnoujście, Międzyzdroje, Dziwnów, Rewal, Kołobrzeg, Mielno, Ustka, Rowy, Łeba, Białogóra, Dębki, Puck, Gdynia, Gdańsk, Jantar i Elbląg. Trasa pomiędzy Dębkami a Białogórą to malowniczy odcinek, znany ze swojej wyjątkowej urody i przyjaznych warunków dla rowerzystów. Całość trasy wynosi około dziewięć kilometrów. Przez cały czas jedzie się po szerokiej na około pięć metrów utwardzonej drodze. Jest to bardzo łatwy i przyjemny do pokonania odcinek Eurovelo dziesięć. Idealny dla rodzin z dziećmi. Po drodze zobaczymy ładne widoki, łączące w sobie piękno polskiego wybrzeża Bałtyku z urokliwymi krajobrazami przybrzeżnych lasów i łąk. Podczas tej podróży rowerowej turyści mogą delektować się spokojnym i łagodnym terenem, co czyni trasę idealną zarówno dla doświadczonych rowerzystów, jak i dla tych, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z rowerem. To doskonała okazja, aby w pełni docenić naturalne piękno polskiego wybrzeża i obserwując różnorodność fauny i flory regionu. Na trasie jest kilka przystanków, gdzie można odpocząć na ławeczkach pod wiatą lub po prostu przystanąć. Całość trasy zajmie około czterdzieści minut w jedną stronę, jadąc spokojnym tempem.
Tylko że prawdziwa zabawa jest zupełnie gdzie indziej.
To prawda. Aby zobaczyć to, czego większość nie widzi jadąc szlakiem, trzeba zjechać w kierunku morza. Najlepiej którymś z wejść na plażę. dwudzieste szóste wejście to plaża naturystów. Więc najlepiej którymś pomiędzy dwadzieścia siedem a trzydzieści. To tutaj, z dala od utartych ścieżek, znajdziecie zakątki tak dzikie, tak piękne, że aż trudno uwierzyć. To nie jest zwykła przejażdżka, to prawdziwa ekspedycja w nieznane, najpiękniejsze tereny. Czasem trzeba będzie poprowadzić rower przez piasek, czasem wspiąć się pod górkę czy górę. Czasem skorzystać z G P S, koniecznie weź naładowany telefon. Ale wierzcie mi, to co zobaczycie, wynagrodzi każdą chwilę wysiłku. Pejzaże jak z kartek pocztowych, dzika przyroda, to wszystko czeka na ciebie w tych okolicach. Im więcej czasu tam spędzicie, tym lepsze zdjęcia i przeżycia zdobędziecie.